Cześć, chciałbym pokazać jedną opcję z wyposażenia, mianowicie ostrzeżenie o martwej strefie. To jest, na pewno większość z Was już wie, co to jest, gdy w martwej strefie pojawi nam się jakiś obiekt, zapala nam się lampka ostrzegawcza przy lusterku, czy to z prawej strony, czy to z lewej. To jest bardzo przydatne podczas gdy chcemy zmieniać pas ruchu i patrzymy w lusterko, o, nikogo nie widać, a nagle nam tutaj ktoś śmiga. No, do takich sytuacji właśnie jest to przeważnie stworzone. Jak to działa w praktyce? Pojeździłem trochę wolniej, żeby na mnie powyprzedzali. No i powiem wam, że no spisuje się, no tylko że jest pewna anomalia. Zauważyłem, że jak wjedziemy w jakąś kałużę, czy to lewym, czy prawym kołem i troszkę nam poleci tej wody spod tego koła, to lampka też nam się zapala, także troszkę może zbyt czułe to jest. Zauważyłem teraz także, mamy dużo piasku na skraju drogi po tym jak piaskarki sypały w zimę piachem. Jak najedziemy sobie na ten piasek tak na skraju drogi, nawet no tak na krawędzi, tak, i to potrafi nam też się zapalić tam kontrolka. Zaraz po prostu znajdę taki odcinek, gdzie będę mógł najechać na takie coś, żeby potwierdzić to, co mówię. Kałuży dzisiaj nie spotkam, bo już od wczoraj wieczorem przestało padać, także już ciężko by było o kałużę. Ale z tym piaskiem to na pewno się zaraz uda. Przejadę jakiś kawałeczek i pojadę trochę. Będę próbował to zrobić. No akurat teraz jak na złość jest po prostu droga taka czysta. Także będę musiał troszkę jeszcze kawałek się przejechać. To jest taka droga między takimi mniejszymi miejscowościami, wioskami można powiedzieć. No tutaj sypane było rzadko kiedy. Dlatego ciężko może teraz to znaleźć. Piach. Ale spróbujemy. O, widzicie? Zapaliła się lampka. Troszkę tam piasku dostało i lampka się już paliła.
Teraz znowu, teraz spróbuję troszkę podnieść kamerkę, żeby było bardziej widoczne. Widać. Jak widzicie, no może troszkę za czuły jest ten system. Nie wiem, jak jest w innych autach, bo nie jeździłem jeszcze z tym systemem. Być może porównywalnie. Ale w każdym razie należy pamiętać, żeby też nie ufać do końca elektronice. Po to człowiek ma oczy, może odwrócić tą głowę troszkę, żeby zobaczyć, czy czegoś nie ma. Nie tylko oczy w lusterko. Możemy odwrócić tą głowę tak jak mówię. Nie wyłączamy myślenia za kierownicą przede wszystkim.